Siema! Dzisiaj druga część Minecrafta w świecie Biedronki. Szkoda, że nie w świecie Kauflanda. Na sto procent tego filmika nie robię przez to, że jest łatwy do zedytowania. No to parę rzeczy się też zmieniło w moim świecie. Y, mam domek. Po co ja gadam? Sami zobaczcie. O, zobaczcie, to jest moje łóżko, jakie fajne, co nie, ja na nim śpię w nocy. Zobaczcie, można skakać na nim. Ale co ja chcę zrobić, no to zmienić je na czerwone. Yy, spawn pointa teraz nie mam. To jest te same łóżko, co w pierwszym odcinku zrobiłem. Nie zmieniłem jeszcze. A, muszę wziąć red dye. O. Co ja w tym filmiku będę chciał zrobić, to jak będę mógł znaleźć villagers. Ci, no ci. Ja ich... To moi najlepsi koledzy. Naprawdę, ja nie kłamię. O, działa, czerwone łóżko mamy. Jest, jak w oryginalnym Minecrafcie. O. Daj się. Daj. O. Ale nie mogę zrobić set spawn point. Okej, chyba nie, ale teraz mam czerwone łóżko. Co ja jeszcze zrobiłem? To tutaj mam mini farmę, kurde, tam takie rzeczy. Tam mam pumpkin. O, dwie nawet. Myślałem, że jeden. I jeszcze mam tego debila. Jeden. Co? Co się gapisz? No co? Hmm. Mogę jechać? Jedziemy, jedziemy. Dobra. I co ja mam zrobić? A! Idziemy dzisiaj znaleźć villagers, ale przed tym musimy iść do kopalni, no bo w kopalni są rzeczy, które ja chcę kopać. A, i jeszcze na górze, nie pokazałem góry. Na górze mam farmę następną. Tylko uciekli mi. Co się gapicie? No co? Hmm. Pokazać wam? Hmm. Nice. Dobra. Idziemy do kopalni. Tak, do kopalni idziemy. Uszyt. Eee. Oj, oj, e, do kopalni może z takim healthem nie pójdziemy. No to wiecie, jako Minecraft Pro, co nie, wiecie co się robi, jak nie macie health? Taki otrik, zobaczcie na to. Nice. I potem po prostu kolektujesz swoje rzeczy, nice. I w tej kopalni niby było złoto. Ja chyba źle nie widziałem. Ja myślę, że tam było złoto i tam będzie złoto. Chyba że mam zeza i nic nie widzę. O nie. Nice. Yy, Okej. Tutaj idziemy, tu... Co miałem zrobić? A. Tam. Już zrobiłem.
O. Jest. Iron. Iron pickaxe. To też weźmiemy, bo tam zbyt dużo mobu jest. Mobów jest. Co to? Znów nie umiem gadać po polsku. Znów mi ta gra męci w głowie i teraz będę miał sklerozę znów. Dobra. Tutaj mamy mine. To nie ten. Dobra, następny hole. Dziura. Następna dziura. Nie hole. Dobra, zobaczcie, jak ja tutaj wykopałem fajnie. Jakie fajne tutaj rzeczy są. Dobra. To się bierze, bo tutaj... O nie, już strzelałem. Paszą! Nic tobie nie zrobiłem. Kto to strzelał? Skąd? A tam stoi, dobra. Na dół idziemy, na dół do kopalni i trzeba złoto wziąć. Dobra. Kraniemy od nich. Nic wam nie... O shit. Au. Okej. Krań... Nie, krań... Kradnę od was. Nie! Co za... O, dobrze ja wiedziałem. Dwie nawet. Wow. Więcej jest tego. Spadaj. Nie strasz mnie. To też jest złoto? Nie, to jest iron. Iron. Idą? Nie, oni. Fuck this. Fuck you. Nie! Zły sword! Kurde. Aaaa! Nie no, wszystko dobrze jest. Wszystko. Nie czuję się źle. Tylko utraciłem, kurde, miecz. To wszystko. Dlaczego? Ja nie cierpię zombiaków, ja nie cierpię skeletonów, ja nie cierpię najbardziej w tej grze, no to tych. Jak oni mają na imię? Yy, wiedźmy. One są takie wkurzające, kurde. Co to za debile, kurde. Nie cierpię ja ich. I co chwilę, aha, aha. O. Nasz koleżka przyszedł. Pamiętasz mnie? Ja chyba ostatnim razem cię widziałem. Co mnie bijecie? Co, co jest? Mam tam twojego kolegę. Chcecie iść do niego? Co masz? Co to? O! Ja nie mam żadnych z tych rzeczy. Ale kwiatki... Gdzie? Gdzie pędzisz? Gdzie? Ktoś ci pozwolił iść? Kwiatka ja znajdę tobie. I wsadzę ci go, wiesz gdzie? O, nie ma żadnych takich kwiatek tutaj. Co to? Piesek! Musim... Ja muszę mieć tego pieska, sorry. Ja muszę mieć tego pieska i ten piesek mi pomoże zabić go. Dobry plan. Dobra. Ja mam w moim domku bones. Albo kości. Yy, bo zabiłem skeletona.
Pro ja jestem, kurde. Marcel Weiss Pro in Minecraft. Yes. Okej. Bones. Yes. Nice. Come on, please. Piesek, daj mi z ciebie... Daj mi ciebie stejmować, piesek. Ja chcę pieska. Piesek będzie fajny. Co? Co? Się gapisz, kurde. Był na mojej drodze. A ty za chwilę zobaczysz, jak ja będę miał pieska, to pożrę cię, kurde. Piesek. O! Piesek. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A! Mam pieska! Zobaczcie na to, siema piesek, siema! Siema, wiesz kogo teraz idziemy potłuc? Potłuczyć raczej? Tego debila, kurde. Masz, atakuj! Grr! Masz, atakuj! E! Od, chodź tu, chodź tu, gdzie uciekasz? Wiesz, że ja już mam pieska, kurde. E! E! Chodź tu! Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz ode mnie? Co, już wiesz? Już wiesz, co się stanie z tobą. Gdzie ty pędzisz? Kurde. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gdzie ty u... Eee. Daj, daj, you debil. Yes! Tego debila też bierz. Tego! Nie! Nie! Ode mnie paszą! Tak, gryź go! Jak się za chwilę nazwie. Jak cię nazwie? E, tego! Piesek! Tego gryź, gryź go! Gryź go, kurde! Gryź go! Gryź go, pies... Kurde. Haha, da! Yes! Yes! Gryź go, nice! Gryź! Yes! Nie, co, co jest, piesek? Come on! Yes! Gryź go! Zabij! Nice! Come on! Yes! Yes, piesek! Ty mój kochany jeden. Ja cię kocham, kurde. To mój piesek, kurde, w Minecrafcie. Nice. Drzwi są otwarte. Dobra, chodź do mojego domku, tam jest ciepło. Chodź, come on. Y, ten goal w tym filmiku był, żeby znaleźć villagers. Ale jakoś się tak nie stanie, no bo znalazłem pieska i stejmowałem. Piesek jest fajny. Idziesz? Piesek, dobra, chodź, come on, piesek. Musisz sianąć. Ja myślę, że pieski mogą jeść rotten flesh po zombiaków. Tak czy nie? Chodź, come on.
Yes! Tu chodź. Na łóżko możesz. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Come on. Chodź tu. Albo wiesz co? Ta na łóżko, dobra. Siadaj na łóżko. To możesz jeść? Nice. Okej. This nice. Yy, villagers. Mamy znaleźć villagers. Dobra. Ty tutaj zostań, bo jak zdechniesz, to nie będzie fajnie. Jak mam ja cię nazwać? Eee, jak mam ja go nazwać? Hmm. To jest trudne. Ja ciebie nazwiem Tesco. Będziesz psem Tesco. Dobra, chodźmy znaleźć villagers, bo to jest point tego filmika. Uff. Dobra. Idziemy, albo nie, jeszcze trzeba zostawić parę rzeczy. Tu to niepotrzebne. To niepotrzebne, bo jak zdechnę, to wtedy będzie i to utracę wszystko. Gold, to niepotrzebne, wszystko idę potrzebne. Nice, this nice, how are you? Dobra, papa, Tesco. Zobaczymy się później. Nice, chyba że będzie noc, to za chwilę przyjdę. Ale nie powinna być noc. Dlaczego miała być, być noc? Dopiero zacząłem grać. Hola, hola, hola. Dobra. Szkoda, że nie mam miecza. Musiał zrobić później. Nie gadaj, że jest noc. Come on. Nie. Noc się robi. Mam psa, który się nazywa Tesco i będę z nim chodził do sklepu, do Kauflanda. Wio. O! O! Piesek, zejdź ze mnie! To jest dziwne. To jest dziwne, nie bądź dziwny. Siedź sobie na łóżku, ale nie bądź dziwny. Kurde. Idziemy znaleźć villagerów. Dobra, idziemy znaleźć villagers. Szkoda, że nie mam konia, ale też nie mam sadu. Przed, przed braniem koniu trzeba mieć sadu. Nie masz sadu, to po co ci koń, jak nie będziesz mógł wejść na konia? Yy. Nice, go, go. A tam byłem już. Dobra. Tam był chest. I stamtąd mam yy, ten name tag dla pieska. Ale ten name tag dla pieska nie użyłem, no bo trzeba anvil. Potem trzeba nazwać. Widzicie, zrobiłem mój research o Minecrafcie. W ostatnim odcinku byłem noobem. Teraz jestem pro. Dobra. Yy... O, może to, to weźmiemy. Będzie Tesco niebieski piesek. Niebieski piesek. Niebieski piesek będzie. Niebieski piesek jest fajny. Dobra, mamy parę, cztery, dobra. Idziemy tam, o. Dlaczego? Nie pytajcie się dlaczego. Po prostu idziemy tam, o. Wygląda na to, że tam będą jakieś villagery. Ja tak myślę.
Szukamy villagerów, bo chcę zrobić przyjaciół. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie oni są? Co jest? Ja chcę jakichś villagerów. Chcę od nich ukradnąć rzeczy. Tak się robi w wiosce. Kradnie się o nich rzeczy. Bo oni są głupcy i są starzy. I za tobą nie będą biegnąć. Tylko ten olbrzym zrobiony z metalu będzie za tobą biegł. A jak tak, to oni to zrobią. He, dlaczego kradniesz moje, dlaczego kradniesz moje rzeczy? I te... Co to było? To oni? Ojoj. Hej! Tak dobrze szedło, no. Co, co jest? <gasps> No. Psujesz wszystko, Marcelusiek. Yy. Owca! Żartuję. Co to jest? Co to, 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 to? O, to jest fajny blok. Mogę jego... O! Nice. A! Dalej go wezmę, bo fajnie wygląda. To, to jest fajne. Tylko szkoda, że nie jest kompletne. Bardzo szkoda, że nie jest kompletne. Ale to fajnie, fajnie wygląda. O, tutaj są te rzeczy. Nice. To mogę wziąć? Nie. Okej, nie znaleźliśmy villagerów, ale znaleźliśmy takie coś. Ja to chcę. To będzie ładnie wyglądać. Albo może to coś przeniosę do mojej chaty. Ale przecież nie mam... No mam iron, ale nie mam z diamentowego miecza, to nie będę mógł tego zrobić. Dobra. Widzicie? Zrobiłem mój research i teraz będę z powrotem w domu. Dobra, Tesco. Musimy mieć plan. Albo pójdziemy prosto i znajdziemy villagerów, albo pójdziemy w lewo i znajdziemy villagerów. W którą stronę? Prosto czy w lewo? Zrób tak. Daj, daj do góry, czy w prosto, czy w lewo. Come on. Go, go. Prosto, okej. Prosto pójdziemy. Jak nie będzie villagerów, no to... To wszystko będzie twoja wina. Dobra. Yy, prosto idziemy. O, fence. Szkoda, że nie mogę na niczym jechać, bo tak to bym tam pojechał.
Co się gapisz? Pokazać ci? Już zamordowaliśmy twoich kolegów. No co? Hmm, kretyn jeden. Dobra, prosto idziemy. <laughs> Nie do kopalni, tylko prosto. Tylko prosto. Tylko prosto szedłem w ostatnim odcinku. Nie, stamtąd przyszłem w ostatnim odcinku. Co jest? Stamtąd ja przyszłem w ostatnim odcinku. Tak było. Nie gadaj, że się noc robi. Noc się robi. Okej, tam nic nie ma. To wszystko Teska wina. On chciał, żebym ja tutaj przyszedł. On tam czekał, żebym ja był gotowy, żeby go wziąć. To wszystko Tesko wina. Wszystko jego wina! Co jest? Ty głupi jesteś. Ham jeden. Dobra. On się zadawał z tym czarodziejem. Kurde. Dziwak jeden. Wieś społeczny. Tesco! Nie ma tam żadnych villagerów. Co jest? Wszystko twoja wina, zmarnowałem czas! Nie fair! Dobra, idę spać. Nie rób tych dziwnych... Eee! Zeszedł. Zeszedł dzisiaj. Nice. W lewo idziemy, co nie? W lewo. W lewo pójdę teraz. W lewo. W lewo. Dobra, w lewo pójdziemy. Dobra, nice. W lewo idziemy. W lewo idziemy. Nice. W lewo, dobra. W lewo idziemy. Mushroom. O, ryba. Lucky jesteś, że nie chce mi się za tobą ganiać. W lewo idziemy. Jak znajdziemy villagers, to ten piesek jest najlepszy, kurde. Tesco jest, kurde, najlepszym psem. My się znamy już przez lata. Kurde. Siema, świnia. Szkoda, że nie mam czasu ciebie zabić, bo bym serdecznie chciał cię zabić. Nice, siema, koń. Ja cię potem dorwię, jak znajdę sadu. Jak nic nie znajdę, no to się zapłaczę. Dobra, villagers, villagers, gdzie jesteście? Co to ma być? Ani nie da rady przejść na... A to co to jest? To jest baza jakaś. Co to jest? To jest dziwne. Piesek, Tesco. Zaprowadził mnie tędy. On wiedział. On chce, żebym ja się zgubił. Żebym ja potem zdechł. To, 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 to był jego plan. Siema, siema chickens. Siema. Yy. <gasps> Yes! Wow! Tesco jest najlepszy! Wow! Siema, ty debilu jeden, ty śmierdzielu, ty... O, sorry.
Gamonie jedne. Jest, znalazłem ich. Teraz czas kradnąć rzeczy. Yy. Tam, tam, tam wygląda fajnie. Co? Co chcesz? Masz jakieś rzeczy? Ja nie mam takich rzeczy. Ja, ja, ja jestem, kurde, nie mam pieniędzy. H, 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 yy, Bell. O! To jest muzyka dla moich uszu. Mogę to wziąć? Jest! Jest! To będzie dlatego. Gamonia z tym czarodziejem. Będę robił ding, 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 będzie wstawał. Kurde, nie będzie on wiedział, o co chodzi. Weźmiemy troszkę im tego, bo trzeba. Jestem gamer, ja wiem, o co chodzi. Tego może być bread. Research swój zrobiłem. To wam pokradnę, ale się nie martwcie. Przyjdę potem. Nagram to i przyjdę potem, nie martwcie się. Przyjdę pokradnąć wam więcej rzeczy. O, świnie. Nowy domek. Co jest? Więcej was jest? Więcej was jest. To moje. Sorry. Yy... Domek. Chest! O, same głupoty. Co jest? A, kwiatek. Po chuj mi kwiatek. O, przepraszam. Za moje wyrażenia, bo moje wyrażenia nie są fajne. Nie są też dla ludzi. Siema świnie. Przyjdę później. Yy, wy nie, wy nie macie już dzwonka, bo wam wziąłem, nie możecie ten, ale... Bye. Yy... Nic nie robiłem, nie kradłem rzeczy. Naprawdę. E! Gdzie? Nie kradłem rzeczy. Nie kradłem. Na, na sto procent ja nie brałem żadnych rzeczy. Patrz, ten ode mnie. Nie kradłem żadnych rzeczy. Okej? Dobra, rozumiem. Nice. Wracamy. Do domku. Żeby terroryzować czarodzieja. Dobra, Tesco, jest nowy dzień. Yy, zadowolony jesteś? Dziękuję, że mi powiedziałeś, gdzie village jest. Nice. Happy? E. E. Dobra, yy, zamontowałem coś bardzo fajnego. Noc jest. Okej, ostatnia noc. Yy, z tobą. Bo cię potem zabiję, żartuję. Tesco jest najlepszy. Tylko nie, si- nie siadaj na mnie! Piesek. Nice. Wziął mi z łóżka. Nie będziesz siadał na mnie w nocy. Możesz tu siedzieć. Tak. Na schodach. Jak normalny człowiek. Nice. Zamontowałem coś fajnego, Tesco. Chcesz zobaczyć? Nie? Okej. Ja pójdę wam pokazać. Zobaczcie. Y, drzwi. Jak tu się drzwi zamknąć?
Tak się drzwi zamyka. Dobra, pokażę ja wam coś fajnego. Zobaczcie na to, jakie to jest fajne. Zobacz na to. O, jakie fajne coś zamontowałem. Zamknij się. Ale tak naprawdę do ciebie muszę iść. Dobra. O jest! Zobaczcie, jakie to fajne. Teraz będę go terroryzował. Tego wizarda, kurde, czarodzieja. Co jest? Ty byłeś kolegą z nim. Jak ciebie nie lubię. Dobra, zobacz na to. Eee, nie działa, nie działa, nie, działaj. A! Nie lubisz tego, co nie? Płacz. Będę codziennie tak wstawał i tobie robił. To się gapisz. Ha, ha, ha. U B. Dobra, i jeszcze na ostatnią rzecz yy, tego filmika wejdę na górę. Okej? Na górę. Na górę. Na góra jest fajna. Szkoda, że z Tesco nie pójdę na górę. Co? Ha, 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 ha. Nie patrz się na mnie, bo tobie też tak zrobię. Dobra. Nie mogą się zamknąć. Dobra. Zjemy teraz to coś. A teraz skoczymy. Wow. No to jak na razie. To był Marcelusiek. I dobranoc. Co za długi outro. Pa, bye.